I'm so addicted to you, baby. Now I'm addicted to your touch.
Cześć, witajcie w part dziewiętnastym przygód z Arkunderem. Dzisiaj znowu na Arkunderze, znaczy dzisiaj part pierwszy na Arkunderze i dzisiaj można powiedzieć dwie trzecie postępu, a mamy, wiecie, sto dwudziesty trzeci, sto dwudziesty trzeci level, yy, który pozwoli nam założyć oto oto zbrojkę. Jest to już drugi, można powiedzieć, taki yy, part wyjątkowy, ponieważ w pierwszym partu był ta tarcza, jak zakładałam sto dwudziesty drugi level, teraz sto dwudziesty trzeci level, taki wyjątkowy, a potem jeszcze sto dwudziesty piąty. No jak widzicie, zostało naprawdę niewiele, bo sto osiemdziesiąt trzy K, <clears throat> naprawdę, to jest malusio. No, sto osiemdziesiąt trzy K to spokojnie wbijać można bez problemu. To już bez najmniejszego problemu się wbija tyle expa. Następny part taki, taki, no, taki specjalny wbicie levela to będzie sto dwudziesty piąty, kiedy zakładam ostrze żaru ognia, czyli to oto cac-, cacko, to widzicie tutaj. A na razie będzie to kręcone, ponieważ jest to bardzo ważna chwila, to naprawdę będzie przełom, bo sto osiem dwa zbroja to jest duża różnica, ponieważ osiem dwa zbroja, a sto dwudziesty trzeci to jest naprawdę pogrom. Mm, bardzo będę się cieszył, że będę mógł nagrać ten, dla was tego parta, że dzisiaj wbiłem aż tyle expa, żeby wbić ten level up. I będzie, po prostu cieszę się, ponieważ widzicie postępy, tak można powiedzieć, to jest. I założymy zbrojkę i w ogóle będzie, będzie śmie-, będzie fajnie, będzie się działo. Tutaj jeszcze nam zostało sto dziewięćdziesiąt jeden K, no to, to już naprawdę to już finiszujemy. Zaraz. Tutaj tak. Okej, zaraz będziemy. O, proszę. Podam w opisie dla moich widzów Skype'a oraz Facebooka. Jeżeli ktoś będzie chciał ze mną pogadać, czy pogadać na Skype'ie, czy kręcić ze mną filmik, będzie chciał być na filmiku, to proszę pisać na Skype'a, czy tam na, na Facebook, na co tam chcecie. I to tam obojętne, jak już wam mówiłem. I to naprawdę jest nieobojętne. Ja naprawdę mogę z każdym widzem. Teraz będzie mały hardcore, najtrudniejsza grupka chyba, którą tutaj biję. Ja znam już tak prawie że apa. To teraz trzeba ostrożnie rozkładać, bo może być groźnie. Co jak na błysku pocisnę? Dobra, ile tam?
A zobaczymy, jak nam pójdzie, mam nadzieję, że dam radę. Byle daleka. No jeszcze tylko chwilę będzie lek. Nie będziemy ryzykować, lekniemy. No i proszę, dwadzieścia dziewięć k, czyli prawie trzydzieści. No i teraz już osiemnaście k. Nie wiem, może to już wiem, może nie. Chociaż myślę, że raczej tak. To damy auto i zaraz się przekonamy. Tak, wbity level, wbity. Oto bardzo się z tego powodu cieszę. <clears throat> Tutaj teraz może uciek, pójdziemy do Ithan. Tak sobie wymyśliłem, że pójdę do Ithan. Jak wbiję level. Co by tutaj dużo rozmawiać? Założę, a zakładamy kół. No co? No to zakładamy naszą piękną zbrojkę. O, ale ładnie. Zobaczmy, coś skacze. No ładnie, ładnie, powiem szczerze mówiąc. Wow, siedemset siedemdziesiąt jeden, siedemset trzydzieści. No, skacze tutaj. Mm. Pod względem many jest tak, jak powinno być. dwieście dwadzieścia jeden, to tak jakby było, no to spoko. To ładnie poszło. Dobra, to jest git. E, tutaj mamy jakiś gracem, jakiś pierścień, ciekawy jaki. No to jakiś śmieć, nie. Okej. Okay. No to ma dwieście dwadzieścia jeden many, no to ładnie. Tutaj krytyk, coś wzrósł, coś wzrosło, nie? Dobra. Pięknie. Po ogólnie mówiąc ładnie, że dwieście dwadzieścia jeden many, to spoko, się cieszę z tego powodu. Pójdziecie po umkę. Do drogi żywiołów planuję. Pójdziemy jeszcze po um. Pójdziemy jeszcze po umkę. Tak ostatnio, nie? O siedemnaście k skoczyło, więc pięknie. No, ale ta zbroja też widzicie, ładnie wygląda do tych budków. To będzie pięknie już to zbroją cisnęło. Weźmiemy sobie jeszcze, powiedzmy, potęgę ognia. I pójdziemy na kwieciste przejście. A może czerwone orki sobie jeszcze chwilę pójdę, a może nie. Ta, tego parta będę kończył. Więc skończę tego parta. Wrzucę go dzisiaj, nie wiem, wątpię, żebym go dzisiaj wrzucał. Skończymy to, nara. Strzała. Jeszcze w opisie tam Skype'a mojego i Facebooka. Nara.